Cześć, z tej strony miksersize, a dzisiaj będzie odcinek z Battlefield pięć i powiemy sobie w nim, jak zwiększyć celność, można powiedzieć, że każdej broni. Be- naszym obiektem testowym dzisiaj będzie Thompson. No i normalna celność mniej więcej wygląda tak. No. A więc jak poprawić tą celność? No, jest to bardzo proste. Trzeba użyć cheaty. Oczywiście żartuję. Wystarczy kliknąć Escape, opcję, grafika i włączyć pole widzenia w trybie celowania na włączone. Ustawić sobie pole widzenia na jakie chcecie. Domyślne jest pięćdziesiąt, ja gram na setce. Maksymalny to sto pięć. Wtedy dajecie Escape. Jak widzicie, zwiększył się F O V. Widzimy na większe odległości. I jak to działa w praktyce? Widać, że przynajmniej według mnie odrzut jest o wiele bardziej zauważalny. Pociski nie latają na wszystkie strony, broń nie próbuje wybić nam barka, a my możemy celnie strzelać nawet, no, na pięćdziesiąt metrów Thompsonem. Thompsonem. A więc mam nadzieję, że to wam ułatwi grę, ponieważ mi ułatwiło to grę praktycznie w stu procentach. Spodobała mi się dzięki temu klasa medyka, ponieważ jest to jedna z lepszych klas medyka. Tutaj mamy najpotężniejszą broń w tej grze, czyli Liberatora. Jest on oczywiście najpotężniejszy. A więc to już by było na tyle. I mam nadzieję, że użyjecie tego. Dzięki temu zdobędziecie no, więcej punktów fragów. Może zostaniecie pro playerami. Dobrze, żegnajcie.